No cóż, siema, ja jestem Jakub, a to jest kolejny odcinek z naszego Minecrafta. Tak, y, poza odcinkiem, poza odcinkiem jedyne co zrobiłem to, jak widzicie, farmę melonów i tutaj wszystkie swoje rzeczy posegregowałem. A w dzisiejszym odcinku pójdziemy tam, przeszukamy to i znajdziemy sobie piękne miejsce na domek. Tu jeszcze sobie posadziłem trzcinę, aby rosła, więc tu sobie posadzimy. No, Jezu, powtarzam się. Ustawmy sobie waypointa, że tu mamy bazę. Baza, o. I weźmy najpotrzebniejsze rzeczy. Co może być nam aż tak potrzebne? To na wszelki wypadek trochę żelaza. Mam drewno. I no co? Lecimy. Ogólnie widzowie, bardzo, bardzo wam dziękuję za poprzednie odcinki. To, co się dzieje, to po prostu wybucha mi głowa od tego. I mam dla was pewnego deala. Kolejne daily, tygodniowe, pojawi się, gdy wbijecie pięćdziesiąt subskrypcji na tym kanale. No, myślę, że warto, bo na sto subów zobaczycie, jaki będziecie mieli special. Tak w ogóle z-, rozgadałem się strasznie i w ogóle nie patrzę, co się tutaj dzieje. Może wodą się gdzieś dostaniemy? O tak. To jest naprawdę trudne do podróżowania. Wiaderko? O, udało się. Ale nie złapałem. Dobra. Ale te w ogóle latające wyspy, widzicie to? Mam też dla was takiego deala. Jeżeli będzie pod każdym filmem z tej serii co najmniej dziesięć łapek w górę, to w dziesiątym odcinku ujawnię tego pięknego seeda i będziecie mogli sobie na nim zagrać. Myślę, że opłaca się. Ło, to jest naprawdę potężne. Dobra, wejdziemy sobie jeszcze wyżej. Ej, naprawdę. Wyobrażacie sobie zrobić tutaj wioskę? Na każdym wzgórzu co innego. Oj. No i co teraz? Wiaderko? A nie trzeba. Dobra, cyk. I sprawa jest taka, widzowie, że my sobie diamenty pokopiemy, możliwe, że w następnym odcinku coś takiego. Bo w tym odcinku to raczej mi się tak nie chce. W tym odcinku bym sobie poszukał mniej więcej, e, miejsca na domek, ponieważ nie mamy bazy. Bo chcę się na pewno osiedlić gdzieś w tych górach. Tylko chcę znaleźć taką idealną, najładniejszą. Widzę, że tutaj za górami mamy normalną sawannę też. Więc spoko dosyć. Zabijemy sobie krówki, żeby mieć skórę na nasz enchant, którym też się za niedługo zajmiemy.
O, patrzcie, wioska. Dobra, zabijemy sobie... O, super, miecz mi się skończył. Siekierką i lecimy do wioski. To jednak raczej w tym odcinku nie będziemy za bardzo szukać miejsca na domek, tylko zwiedzać okolice. Czyżby tam były następne góry? A tu patrzcie w ogóle jaki slime chunk. Wow, o tutaj. No, nie jest źle. Co to są? Ziemniaki? Ziemniaki. Super. I marchewki. Ja. Dobra, zbierzmy. Golem. Golema raczej nie będziemy zabijać. Mamy dość, dość dużo żelaza. Dobra, to póki mamy sekundkę, to tutaj zrobimy sobie crafting, miecz. I mogę was w sumie zaprosić na mojego Twitcha, bo pamiętajcie, że ja ciągle streamuję. Zapraszam. Jeszcze sobie zrobimy motykę, aby móc fajnie wykopywać te hejbeje. Buraczki. W ogóle widzieliście? To jest ten tekstur pack, że jak coś jest wyrośnięte, to wtedy wystaje tak jakby. Dzwon! Dzwon sobie weźmiemy. Przyda się do naszej chatki. I patrzcie, slime chunk dosłownie na środku wioski. Jeżeli chodzi o jedzenie, to my się na pewno nie musimy... Nie musimy się o nic martwić. Więcej marchewek, ale marchewki już mamy. No. Zwierzątka w zagrodach sobie zostawimy, gdybyśmy chcieli zrobić jakąś farmę tego jedzenia. A te poza farmą będziemy sobie zabijać. O, patrzcie, bookshelfy. Super, cieszę się bardzo. Będziemy mieli na enchant. I tu mamy villagera, który sprzedaje Bane of Arthropods. Spoko. Już chyba mamy wszystko oprócz cocoa beansów, co można posadzić. I jeszcze bambusy. Jeżeli się mylę, to, na, to mnie poprawcie w komentarzu. Po obrobieniu całej wioski nasz lud wygląda tak. Masa hejbej, masa innych rzeczy. Jeszcze sobie zwiedzimy pustynię. I kurde, to wygląda spoko. Wow, mamy piramidę. No to nieźle, no to będzie przygoda. Mam nadzieję, że jak głupek nie wpadnę na półpłytkę. Nie wziąłem łóżka z wioski ani z domu, więc sobie zrobimy własne po prostu. I cyk, łóżeczko i idziemy spać. Kolejne lodowe góry. Będzie metro robione. I do wioski, i do wszystkiego. Dobra. Świątynia. O, kolejna trzcina. A każda trzcina to jest jeden krok więcej do enchantu. Creeper, dobra.
Okej, przeraziłem się. Zabij go, szkielecie. Jakie te szkielety są... Nigdy nie trafiają w mopki, ale zawsze trafiają w gracza. Dobra, nic nie ma więcej? Nic. Chyba możemy zejść. Ta. No. Nie udało się zrobić watera. Wykopmy całe T N T, aby na pewno nam creeper żaden nie wpadł. Okej, zbierzmy. I pora na lód ze skrzynek. No. Wypłyń. Flame! O! A flame jest bardzo dobry. I jakieś śmieci. Silk Touch i powerka. Nie no, weźcie mi powiedzcie, że to jest sen, bo to jest naprawdę kozacki lód. O! Unbreaking jeden, spoko. Nie mam już gdzie wkładać tych rzeczy. A, niech będzie za kobel. Emeraldy sobie wrzucimy za dynię, ponieważ dynie, jeśli się nie mylę, mamy sadzonki dyni w domu. I ostatnie, jabłuszko kolejne. I dużo gunpowdera i kości. To ja lubię. Gunpowder nam się będzie przydawać do takich rzeczy jak elytra, jeżeli w ogóle serię skończymy. I kilo wywalamy. Dobra, i płyniemy w górę. Okej, wykrakałem. Chodziło mi bardziej o pustynną, ale tą sobie też zwiedzimy. A obok tutaj mamy kanion. I kolejne góry. I kolejne lodowce. Ja jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko wygląda z góry. Tak cała, cała mapa. Kurde, szkoda, że się tak nie da. Zbieg okoliczności, że znaleźliśmy wioskę akurat w momencie, gdy się robi noc. Kolejny domek i jest coś. Ziemniaki. Dobra, ziemniaki sobie weźmiemy. Będzie co jeść. Proszę pana, miłego dnia. Miłego wieczoru w sumie. Uuu, mamy ten. O, statyw alchemiczny, super. Hełm mi się w ogóle rozwalił. Nie wiem w sumie kiedy. Kolejne zwierzątka. Kolejne hejbeje. Boże. Kolejny golem. Spoko. Będziemy sobie niedługo robić mendingi. Siema, ty i tak jesteś bezrobotny, więc dawaj to łóżko. Kolejny dzwonek. Będziemy ich mieli dużo dosyć. Ło, tam jest portal. Super. Do Netheru może wejdziemy znowu w piątym odcinku. Oj, zapomniałem, że już nie ma nocy. Tu też nic nie ma. Owiecka.
Kolejna. Ej, dużo zwierząt, dużo. Wełny nie mogę podnieść? A, pełny ekwipunek. Patyki. Zbierzmy tą wełnę. Ja, ile zwierzątek. Super was pozabijać. Dawać mi skórę wykrowy. Będzie skóra na enchant. Dzięki wam będę jeszcze bardziej potężny. Imperium moje się rozrośnie dzięki zwierzakom. Tak. I umrę w netherze. Jabłuszka, super. Będzie, będziemy robili złote sobie jabłuszka. Czy my nie potrzebujemy aż tak bardzo w sumie bitrotów. Chleba mamy dużo. Będziemy mieć dużo. Ja już widzę, ile będę miał montażu przy tym odcinku. Tyle, ile my dzisiaj robimy. Ohoho. Okej, okej, portal. Zalejemy sobie tutaj, aby wziąć to złoto. Okej. A nie, bo mamy... Może być pod złotem lawa w sumie. Więc co możemy wywalić? I tak mamy dużą pustynię, więc po kaktusy przyjdziemy. Bloki złota. Super. Skrzynka. Dajcie enchantowane jabłko, będę spełniony. A, Silk Touch. Silk Touch? Nie potrzebuję aż tak bardzo Silk Toucha. I co jeszcze nam nie jest potrzebne? Unbreaking pewnie. Weźmiemy sobie obsydian. Okej, więc portal wygląda w taki sposób. Jest w sumie do ukończenia. Spróbuję. I jedno muszę jakieś wygrzebać. Obawiam się, ludzie, że jestem pajacem i zalałem całą moją dostępną lawę, ale mam bloczek obsydianu. To jednak nie, nie jestem aż takim pajacem. Pyk. I tutaj. Cyk. I mamy portal. Super. I tak do niego teraz nie wejdziemy. Cieszę się bardzo. Gdzie jest moja woda tutaj? Dobra, zwiedźmy tą wioskę do końca i zakończmy nasz odcinek. No, bo nic tutaj nie ma. Ej, teraz się dopiero zorientowałem. Weźmy sobie tego Silk Toucha i zarąb, zarąbmy sobie pszczółki. Jest ul, dobra. Tylko co by wywalić za ten ul? Łóżko, bo będziemy mieli ich dużo. Super, mamy ul. Mam nadzieję, że dosyć szybko uzbieramy na ten, na ten enchanting table, bo raczej nie chciałbym umrzeć i stracić cały mój level, bo wbijanie levela w tej grze to jest katorga. O, będziemy mieli kolejny statyw, spoko. Cześć, oddawaj. Nie masz pracy, dziękuję.
I jak zwykle więcej haybeli. Ale chyba tam coś może być, ale to już... To nie w tym odcinku. Oznaczmy sobie to miejsce jako... E, wioska dwa. Bo tam mamy wioskę jeden, więc tu mamy wioskę dwa. Dobra. Ja jeszcze zwiedzę sobie tą pustynię, jak będzie coś, to wam powiem. Dobra, na tej pustyni nic już nie było. Trochę czasu mi zajęło, aby ją całą zeksplorować. Ale no cóż, ja już sobie sam wrócę tam do domku daleko. A wy możecie subskrybować kanał, dać łapkę w górę, wbijać na mojego Twitcha, Instagrama. Pamiętajcie o naszych zakładach, więc no co, ja się z wami żegnam, na razie i cześć!
Zapraszam na Instagrama, zdjęcia mojego kota yy, Elo. Link w opisie.